Cześć, z tej strony Sebastian z kanału Dzikie Rzuty, a wy, a wy oglądacie mój szybki przegląd linii wydawniczej Warlocka, wydanej w Polsce dzięki wydawnictwu Hengal. Jak ktoś z was mnie śledzi na Facebooku, to na pewno wie, że jakiś czas temu nawiązałem współpracę z wydawnictwem. W dużej mierze prowadzę dla nich Warlocka i na tym się skupiam. Dlatego dzisiaj chciałem wam pokazać, z czego ja korzystam prowadząc sesję oraz co jest tak naprawdę dostępne dla wszystkich, którzy chcą w ten, w ten system się zagłębić. Pierwsze, co tutaj mamy, jest to starter. Starter, jak każdy z nas wie, daje nam totalną bazę, jeżeli idzie o każdy, tak naprawdę, każdego R P G. Są tutaj podstawo-, podstawowe zasady skrócone do, absolutn-, do absolutnego minimum, żebyście mogli tak naprawdę się w ten system zagłębić. Uproszczone tworzenie postaci, które i tak samo z siebie jest mega proste i mega szybkie, no ale tutaj jest to jeszcze bardziej, że tak powiem, skrócone, żebyście mogli bez jakichś większych problemów mogli, mogli wskoczyć już w samą rozgrywkę. Dodatkowo mamy tutaj jakieś podstawowe profesje, startową przygodę, która ma nas prowadzić i jako mistrzów gry w sam, jakby to powiedzieć, w sam system, a graczy jakby również w ten klimat i w to, jak poruszamy się, że tak powiem, mechanicznie po tym systemie. Tak wygląda starter. Oczywiście tutaj macie rozpiskę tak naprawdę szczegółową, co jest w środku. Nie jest to drogie, jest to bardzo fajny, bardzo fajny zeszycik na start, którego możemy sobie korzystać i dający też dużo możliwości. Jeżeli nie wiemy, czy nam się system spodoba, to od razu kupuj, to, to możemy sobie kupić taki starter. Nie jest jakiś duży nakład finansowy, a mamy idealny pogląd na to, czym jest Warlock i czym się go je. W dalszym ciągu mamy to, co ja osobiście kupiłem jako, hmm, jako pierwsze. No bo gdy tak naprawdę usłyszałem o Warlocku, oczywiście pierwsze co, to zajarałem się samym e, wizualem tego poderka. No bo wiecie, no ja niestety jestem osobą, która pierw patrzy na to, czy mi się podręcznik wizualnie podoba, a dopiero potem się martwię zawartością. No i w momencie, jak zobaczyłem Warlocka, było, było, to, było to dla mnie strzał w dziesiątkę. Ten stary, oldschoolowy, biało-czarny design, czcionka, wszystko, ilustracje, które mamy tutaj zawarte. Kupiło mi to od strzała i tak naprawdę nie przejechałem się na tym. System tak naprawdę wydaje się... No, poderek wydaje się gruby, ale niech was to nie zwiedzie.
Bo to wygląda mniej więcej z nim w ten sposób. Po pierwsze mamy tutaj kilka pierwszych stron, to jest stworzenie postaci. Nie jest ono trudne, jest ono bardzo szybkie, bardzo wygodne. Mm. Drugą rzeczą jest to omówienie mechaniki, mm, której też nie ma jakoś za wiele, albo nie jest jakoś specjalnie skomplikowana. Przynajmniej ja ją tak odbieram, że jest dość prosta i bardzo przyswajalna. I z tego, co zauważyłem, bardzo łatwo ją załapać w ciągu dosłownie pierwszych piętnastu, powiedzmy, minut sesji. Mianowicie mam, mamy sobie K dwadzieścia, rzucamy K dwadzieścia, do K dwadzieścia dodajemy bonus, który wynika z umiejętności, którą testujemy i tak naprawdę daje nam to finalny wynik, który tak naprawdę mistrz gry, hmm, który nam tak naprawdę porównujemy z stopniem trudności, który mistrz gry wcześniej ustalił. I widzimy, czy nam się udało, czy nam się nie udało. Oczywiście są krytyczne porażki, krytyczne sukcesy, ale to nie na teraz. A ogromna część tego poderka to jest tak naprawdę spis, yy, trochę spis świata, trochę spis tak naprawdę postaci i tak naprawdę spis yy, umiejek, talentów, zwał jak zwał, profesji wszelkiej maści. To zajmuje, jeżeli się nie mylę, jeżeli dobrze to policzyłem, to zajmuje to jakieś dobre jedne trzecie książki, jak nie więcej. Eee, tutaj też mamy tak naprawdę bestiariusz, podstawowe jakieś, podstawowe, podstawowo, podstawowy opis magii, przykład, przykładowe czary yy, oraz taki, powiedzmy, rozdział dla M G, który nas tak naprawdę wprowadzi od takiej technicznej strony w prowadzenie Warlocka i tworzenie przygód. Hmm. Teoretycznie wydaje się tego dużo, ale wierzcie mi, że przez format, który, w którym to wydali i czcionka, i rozmiar czcionki, tym bardziej, że weźcie pod uwagę, że tutaj tak naprawdę jest też mnóstwo ilustracji, tabel, ee, wszelkich takich pomocy dla mistrza gry, których możemy korzystać. Ja, ja osobiście jestem mega fanem tabelek. No, jak widzicie, tutaj też nie jest jakoś zbyt gęsto tego tekstu, żebyśmy musieli się przez, przez niego prze, prze, przedzierać. W miarę fajnie to siada, w miarę mechanika jest też fajnie wytłumaczona, że nie ma jakichś trudnych e, zagadnień, zawiłości, które musimy wyjaśniać. Jest to bardzo wszystko ładnie i smacznie nam podane w tym podręczniku i możemy śmiało po poświęceniu, powiedzmy, jednego wieczoru, bo tyle nam mniej więcej zajmie przeczytanie tego, możemy już wskakiwać tak naprawdę w samą rozgrywkę. Czy to jako mistrz gry, czy to jako, tak na, czy to jako gracz.
Ale to jest poderek podstawowy, to jest podręcznik główny. Swoją drogą ma taki zajebisty oldschoolowy vibe. Nie wiem, na jakich systemach się wychowaliście, ale ja jako osoba, która wychowała się na starym, tak naprawdę Warhammerze, tych stary, yy, starych dedekach, na powiedzmy takich systemach er pe gowych już powiedzmy już dawno zapomnianych lub w które grają tak naprawdę tylko stare, no, powiedzmy sobie szczerze, e, starsi goście, no to to jest, to są wspomnienia z przeszłości, z przeszłości dla mnie. Mm. Ale to jest podręcznik podstawowy. W dalszym ciągu mamy materiał uzupełniający, przynajmniej ja go tak traktuję, mm, czyli Królestwo. Królestwo, które jest bardzo, jak go dostałem do ręki, bardzo się zdziwiłem, bo jest, to jest cienizna. Dosłownie to jest, żeby was nie skłamać, ile to ma stron tak dokładnie? Teoretycznie, teoretycznie osiemdziesiąt dwie strony, z tego co tutaj widzę. Jest to opis w ogóle krainy, w której nam przychodzi grać. Jest to, są tam też zahaczki fabularne oraz wszelkiej maści, że tak powiem, tabelki na jakieś wydarzenia, random encountery w miastach, poza miastami, które jako mistrz gry możemy sobie wykorzystać, bądź możemy się nimi zainspirować do stworzenia własnego wydarzenia na szlaku, bądź w mieście, bądź w wiosce, zależy gdzie ich tam wrzucicie. Bardzo treściwe, mimo gabaretów jest tam sporo materiału, którego, z którego możemy sobie korzystać. Ja sam osobiście, tworząc swoje przygody na różne konwenty, gdzie prowadzę, korzystam z tego i jest to naprawdę genialne źródło wiedzy i zajebiście się cieszę, że takie coś jest, bo jak nie mam pomysłu, to tak naprawdę wchodzę, otwieram ten podręcznik, czytam powiedzmy interesujący mnie fragment i tak naprawdę już mam mniej więcej zarys przygody lub sobie tam wylosuję parę zdarzeń, które sobie mogę połączyć fabularnie i mam praktycznie gotowy scenariusz na takiego powiedzmy jednostrzała, którego możemy sobie rozegrać na luzaku gdzieś na konwencie. Hmm. Oczywiście tu jest wszystko, żeby nie było, że, że kłamię. To mamy na przykład właśnie różne wydarzenia, które możemy sobie wylosować. To jest przeważnie to jest rzut K sześć lub w przypadkach takich bardziej ekstremalnych K dwadzieścia. Nie ma tutaj tak naprawdę jakiejś większej, większej filozofii. Jeżeli chcecie, lubicie losować, to sobie po prostu rzucacie. Jeżeli nie, to tak naprawdę bierzecie i po prostu wybieracie, co was aktualnie interesuje i jest to również w porządku. Ale to tak naprawdę Według własnego uznania. Hmm, kolejna rzecz, z którą tak naprawdę pokochałem na... w tym roku, kiedy, kiedy musiałem z tego skorzystać, bo wiadomo, ja ten podręcznik znałem, są to cuda i klątwy. Ja ten poderek znałem, kiedy do mnie przyszedł, yy, przeczytałem go, yy, zapoznałem się z nim, ale tak faktycznie użyłem go na sesji, kiedy musiałem wylosować po prostu jakiś tam randomowy magiczny przedmiot, który ekipa znajduje, yy, bo tak się niestety złożyło, że yy, znaleźli coś, czego nie powinni. Wszyscy to akurat znam jako mistrzowie gry. Są to tak naprawdę yy, wszelkie rzeczy, które się wiążą z alchemią, z rytuałami, z magią, z wojami, magiczne przedmioty, pierścienie, yy, mikstury, wszystko tak naprawdę, yy, co się tyczy, co się tyczy tak naprawdę dziedzin magicznych i alchemicznych. Yy, Jest to troszkę grubsze niż, ale też niewiele niż generalnie Królestwo, ale jest to również fenomenalna dziedzina, yy, baza wiedzy. Mianowicie nie, każdy przedmiot nie dość, że ma swój opis, yy, mianowicie czym jest i taką, takie, tak, takie swoje, nie wiem, rozwinięcie jakby lorowe w tym świecie, to do tego tak naprawdę mamy jeszcze, tu mamy opis generalnie, czym jest ten przedmiot, co on dla nas robi, w sensie, jak, w sensie, przepraszam, czym jest ten przedmiot, jaka jest jego historia, to mamy więcej tutaj rozpisane, a potem już są właściwości przedmiotu, czyli tutaj, które nam wyjaśnia działanie mechaniczne tego przedmiotu. Więc biorąc pod uwagę, ile tego jest i tak naprawdę ile też możemy z tego sobie wziąć inspiracji do naszych przygód, jest tego naprawdę sporo. I no, mimo iż nie wydaje się to duże, ten sam poderek, to jednak jest tutaj tak napchany zawartością, że ja do teraz nie mogę wyjść tak naprawdę z podziwu. Wiadomo, nie jest to podręcznik w formacie A cztery, który ma tam trzysta pięćdziesiąt stron i jest dedykowany tylko i wyłącznie takim czarom. Czy w ogóle takim, tej, czy w ogóle dziedzinie magii i różnych dziwnych przedmiotów. Bo tak jak system, ten poderek też nie jest duży, ale ile było przestrzeni, ile było możliwości, zostało to wykorzystane do maksimum. I jeżeli lubicie tak naprawdę dawać swoim graczom różne dziwne, ciekawe przedmioty, które <laughs> mogą im zrobić krzywdę, bądź e, gracze będą próbowali wykorzystać na swój kreatywny sposób, jak najbardziej cuda i klątwy są też dla was. I teraz ostatni, znaczy przepraszam, przedostatni e, podręcznik, Mianowicie Mieczem i Słowem. Czym jest Mieczem i Słowem? Mieczem i Słowem jest to podręcznik, który zawiera same przygody. Jest to tak naprawdę spis przygód. Karawana do Westerlandu, Boso przez Apfeldorf, Zaginione dziecko, Pochód zarazy, Przedpiekle oraz Kopalnia Nowego Księcia. Kilka prostych przygód, które tak naprawdę możemy przeczytać bardzo szybko, bo e, mieszczą się na dosłownie kilku, kilku do kilkunastu stron e, i dają nam pełnię, że tak powiem, pełny, gotowy praktycznie scenariusz, który możemy sobie wykorzystać do poprowadzenia naszej pierwszej bądź jednej z pierwszych przygód w świecie Warlocka. Osobiście moim ulubionym jest Karawana do Westerlanu, gdzie grupa zostaje najęta przez Thomasa Meatwatcha do ochrony karawany z Pompelburga aż do Westerlanu. I tak naprawdę ilość indywiduów, ilość e, tak naprawdę ciekawych osób, N P C-ów, które tutaj spotykamy, jest naprawdę spora. I tak naprawdę same scenariusze są bardzo w ogóle fajnie rozpisane, bo mamy ogólny zarys scenariusza, ogólny plot i, mam, i potem mamy w, w kolejno w każdych aktach mamy rozpisane, co się dzieje, żebyśmy mieli, żebyśmy my jako mistrzowie gry się po prostu nie pogubili. No i to jak sami widzicie, jak sami jesteście w stanie, w stanie wywnioskować, jest to po prostu poderek przeznaczony głównie dla mistrzów gry, którzy tak naprawdę potrzebują zobaczyć, jak w ogóle wygląda konstrukcja historii w Warlocku, jak one, jaki mają vibe, jaki mają klimat i tak naprawdę czym, czym one się charakteryzują. Szczerze, jeżeli jesteście tylko i wyłącznie graczem, to ten poderek jest wam totalnie niepotrzebny. Ale jeżeli jesteście mistrzem gry, to naprawdę warto się w niego zaopatrzyć, bo parę fajnych, parę fajnych pomysłów tutaj można spotkać i można fajnie się nimi zainspirować. Ja z niego korzystam osobiście na różnych konwentach, głównie prowadząc właśnie karawanę do Westerlanu, ponieważ jest to moja ulubiona przygoda z tych wszystkich, które są tutaj zawarte. Jest najszybsza i moim zdaniem daje spore pole do popisu, jeżeli tak naprawdę potrzebujesz coś prostego, nieskomplikowanego, z czym twoi gracze będą mogli wejść w ten system i nie będą się czuli zagubieni, ponieważ też scenariusz jest bardzo, że tak powiem, plastyczny, więc na, w chwilach potrzeby możesz go troszkę zmieniać, troszkę naginać, troszkę do, dopisywać od siebie, yy, przez co tak naprawdę jest to bardzo fajny, dobrze zrobiony produkt. Yy. Ostatnią rzeczą, jaką mamy, jest to ekran mistrza gry.
Pach. Ekran mistrza gry, który gabarytowo jest tych samych rozmiarów po złożeniu co nasze podręczniki, czyli w formacie A pięć. Mm. Mimo przez swoje gabaryty nie wydaje się jakiś mega treściwy, ale rekompensuje to zawartość. Jak widzicie, mamy tutaj tabelę, tabelę przykładowych przedmiotów, mamy tutaj gniew światów, czyli jeżeli nam nie pyknie magia, to tutaj losujemy sobie tak naprawdę różne, że tak powiem, wydarzenia związane z tym. Typy broni oraz obrażenia. Tak naprawdę do, do samej gry potrzebujemy K dwadzieścia i K sześć, to jest tak naprawdę tyle. I to nawet tutaj widać na samym spisie. Dodatkowo mamy testowanie, testowanie odwagi, mamy testowanie różnych poziomów tego, co, czyli szok, strach oraz terror, czyli ogólnie testowanie odwagi w zależności od sytuacji, w jakiej się znajdziemy. Skrótowy, skrótowy, że tak powiem, spis najważniejszych zasad, jak działają kary, jak działają premie. Przy premii jest to plus pięć, przy karze jest to minus pięć. Do każdego rzutu. Testy proste, krytyczne rany. Tak naprawdę jest to tutaj... Aha, jeszcze bym zapomniał. Tabela z imionami członków każdej rasy. Jeżeli potrzebujemy N P C wymyślić na szybko, to to wam uratuje dupę. Naprawdę, ja sam z tego korzystałem i sam byłem zachwycony, jak to wyglądało. Jak, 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 jak to wychodziło. Eee, niby nieduży produkt, ale daje naprawdę dużo, dużo, że tak powiem, pomocy, jeżeli idzie o samo prowadzenie, o samo granie w to. I wiem, ja powiedziałem, że to jest ostatni produkt, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą wam chcę pokazać. Mianowicie to, co leży właśnie na stole. Materiałowa mapa. Jest to mapa miasta Fesselburg. E, piękna, materiałowa mapa, wydana w języku polskim z pełną... E, tutaj wam akurat nie pokażę całej legendy, którą mam na dole, ponieważ jest to zbyt duże, a mój stół jest zbyt mały. E, piękna materiałowa mapa, e, to jest bodajże, ten materiał się nazywa Panama jakoś, tak? Mm, mega wygodne i mega wyraźne, w świetnej jakości zrobione. I naprawdę służy to ogromną pomocą. Ja sam lubię, lubię dawać graczom różne wszelkie, wszelkie maści mapy i tego typu rzeczy, którymi, dzięki którym, którymi mogą nawigować przez historię. Jest to warte swoich pieniędzy. Nie mówię, że to jest tanie, ani czy to jest drogie, ale mówię tylko tyle, że to jest warte swoich pieniędzy. Pytanie, czy to jeszcze w ogóle jest dostępne na sklepie, bo z tego co ja wiem, to rzeczy do Warlocka bardzo szybko schodzą. Ja mam to szczęście, że y, mam taką mapkę jedną u siebie.
Ona totalnie wystarczy, żeby zakryć średniej wielkości stół i każdy z graczy może tak naprawdę z niej korzystać, ponieważ jest na tyle wyraźna i na tyle dobrej rozdzielczości jest grafika, która jest na niej, że łatwo się ze wszystkim rozczytacie. I to tak naprawdę jest wszystko, moi drodzy, co aktualnie wyszło do Warlocka. Niedługo premierę będzie miało Ogniem i Prochem i wtedy sobie troszkę szerzej pogadamy o tym poderku, o tym dodatku, który wyjdzie. Ja wam za dzisiaj serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się.